Wyjeżdżam nad jeziorko. Trzeba przejechać przez tą górkę. To się nazywa Magurka. Startujemy. Dobra, wyjazd. W dole już Bielsko. Wspinamy się na Magurkę. Właściwie końcowy odcinek dość płaski podjazdu na Magurkę. A w dole widać Bielsko Białą. Całą. Ale nie jakoś super. Jesteśmy na Magurce. Schronisko Magurka. A Reign odblokowany w bardzo prosty sposób. Tu może widać. Po prostu czujnik przeniesiony w inne miejsce i magnes przeniesiony na, na pedał. Najprostszy sposób. Zmiana średnicy położenia czujniku. I tyle. I teraz można na wycieczki. Teraz naprawdę się jeździ przyjemnie. No po takich szutrówkach oczywiście, bo przy takim jeździe ekstremalnej nie ma różnicy. Jedzie. No i teraz jedzie tak, jak na motocyklu. I jedziemy na jezioro. No a teraz z Magurki nad Jezioro Żywieckie. Poprzez Borówę, taką trasę. No, no pędzi się ten rower. Bardzo dawno tu nie jechałem, a fajna trasa.
Bardzo ważne. Sierpień upał wściekły. Straszne kontrasty, w ogóle nie widać. Wjeżdża się do jasnego i ciemnego. Czy przynajmniej ja nie widzę. Starczy wzrok. I tu, i tu. I lecimy na drugą stronę. W stronę Żywca. To chyba w prawo. Teraz niech będzie tu. I tu. Się bardzo pozmieniało. Ja w ogóle nie poznaję tej trasy. Opa! Tak się wyłagodziło. Opa! No i dobrze. Ledwo się zmieścił. Opa! I na borówę. Dobra. Ja tu wracam. Chyba... Tak, wrócę na szutrówkę. Bo dalej byśmy pojechali, minęli jezioro po prawej stronie. Teraz robimy tripa wycieczkowego. O, a w dole już widać jezioro Żywieckie.
Nad nim prosto Babia Góra. Nie, to jest, przepraszam, to jest Pilsko. Tak, to jest Pilsko, Rysianka i Romanka. A w dole widzimy jeziorko. Dobra, a my ciśniemy. O, teraz widać pięknie. Ter-, teraz widać i kamieniołom w Łodygowicach i tam będziemy zjeżdżać obok niego. Kawałek Tatr. Dobra, lecimy. A to jest taka dość ryzykowna jazda. Na coś trafić. A nie jechałem tutaj. No ale nie ma innej drogi nad jezioro. Susza, a potoki są. Wycieczka przez góry nad jezioro. Może ktoś se skorzysta po prostu z tej trasy. Bardzo kamieniście. Jazda bardziej motocyklowa niż rowerowa. No i teraz odblokowany rower ma sens. Tutaj zawsze w takich, takie miejsca mnie zniechęcały do, do dalszych tripów jakichś. A teraz się jedzie świetnie. Ale trzeba uważać. I podjazd. Rozdroże pod czuplem i kontynuujemy jazdę z Magurki w stronę jeziorka.
Ty ludzie tu chodzą. A tutaj gdzieś będzie... Tutaj gdzieś będzie skała czarownic. O ile dobrze pamiętam. Chyba tutaj. A jest. O. O jest, to się nazywa skała czarownic, bo tu w Beskidach jest mało takich skał. W Karkonoszach, gdzie mieszkałem, były na każdym kroku. Tutaj to jest zjawisko przyrodnicze. Taka powulkaniczna skała. No dobra, idziemy dalej. Skała czarownic. Znam osobiście kilka prawdziwych. Jest? Pieska łapali. Dzisiaj jest jakieś, jakieś święto, więc tyle ludzi jest, nawet nie wiedziałem. Kurde, jak wyjeżdżałem, to nie wiedziałem, że jest jakieś święto za serio. Ale gdzie błoto. I zaraz będziemy mijać kamieniołom w Łodgowicach, który było widać z góry. Cholernie szybka trasa. Dość niebezpieczna. Około pięćdziesiąt godzin.
Akurat na skoku. Kurwa się musieli znaleźć. Jedyny skok na, na, na trasie to się musieli znaleźć. I chyba w lewo. O, źle. Ten. Chyba. Choć flowowo, ale można nadziać się na głazach. Trzeba uważać, żeby czy z lewej, czy z prawej kolejny lecieć. A kurwa. Błoto pełne. Naprawdę fajna zabawa. Polecam specjalnie tu przyjechać. O, jaki trawers, kurwa. A, jestem już. Jestem tu, gdzie powinienem? Tak. Na ulicy Porąbki. Zjazdowa Porąbki. Tak, prosto nad jezioro. Wyłączamy baterię. No i jesteśmy nad jeziorem. Taki super kurde ośrodek powstał. Naprawdę fajny. No dobra, jesteśmy nad jeziorem. Ciekawe, czy już będzie kumpel. Się rozminęli. Hmm. Jest Jezioro Żywieckie. Pół godziny jazdy. Naprawdę fajnie. A ja jeszcze na cypel. Od lat.
Oczywiście jest grono ludzi, którzy uważa, że tutaj jest brudna woda albo coś, ale są to ludzie, którzy jeżdżą nad Międzybrodzkie jezioro, nie rozróżniają po prostu tych jezior. A to jezioro jest naprawdę fajne. No jesteśmy. Woda jest naprawdę czysta. No, trzeba się wykąpać. Jesteśmy nad jeziorkiem. Przepięknie. Ja zawsze tu, zawsze tu przyjeżdżam. W to miejsce. To jest bardzo brudna woda, taka, że aż ryby widać na pół, półtorej metra. Strasznie. Pełno ludzi się kąpie. Oczywiście woda jest czysta i nie ma o czym gadać, w ogóle nie ma żadnego przemysłu, więc skąd miało być brudno. Wszystko jest zlikwidowane. Oh. Ale super. Kaczki żyją, ryby żyją, czyli nie jest jakaś strasznie brudna woda. Polecam, naprawdę jest świetnie. A najfajniejszy jest widok. Jest. Tam jest prosto Pilsko, Rysianka, Romanka, a tam widać tylko czubek Babiej Góry.